Nowy Targ, załóżmy się o Burbona. To pula, jaką na szali postawił radny PiS Janusz Kawka w sprawie sporu wokół planów budowy stacji benzynowej przy osiedlu Wojska Polskiego w Nowym Targu. Trochę jak na amerykańskim filmie. Załóżmy się o $1, wiek zakładających się zbliżony, a stawką jak w filmie Eksperyment. Stawiam butelkę 3-litrowego Burbona, że po uchwaleniu planu miejscowego zagospodarowania przestrzennego Nowy Targ 12 za półtora roku stacja benzynowa w tym miejscu stanie się faktem, oświadczył radny Kawka, który jest przeciwny inwestycji. Zakład dotyczy dwóch opinii. Jednej, prezentowanej właśnie m.in. przez radnego Janusza Kawkę, druga to stanowisko Andrzeja Rajskiego. Kiedy Janusz Kawka i Danuta Wojdyłowa twierdzą, że taka inwestycja w otoczeniu bloków przy Wojska Polskiego nie powinna mieć miejsca, argumenty wspomagane przez spółdzielnię mieszkaniową, której prezes Jarosław Jakobiszyn właśnie mieszka w rzeczonych blokach i mieszkańców tego terenu, są takie, że inwestycja jest uciążliwa, całodobowa stacja benzynowa z pewnością zdaniem protestujących zagrażać będzie i ciszy, i bezpieczeństwu, i środowisku naturalnemu. Czasu, jak twierdzi Kawka, oponenci inwestycji mieli zbyt mało i nie zdążyli zebrać pod protestem podpisów. To też postulował, aby nie podejmować jeszcze uchwały o planie miejscowego zagospodarowania w tym rejonie. Andrzej Rajski przekonywał zaś radnych, że jedyną drogą powstrzymania inwestycji jest uchwalenie właśnie miejscowego planu zagospodarowania Nowy Targ 12. Inaczej, dowodził Rajski, inwestor będzie mógł zrealizować inwestycje na podstawie WZ-ki od burmistrza miasta. Jeśli chcemy zablokować sprawę budowy stacji benzynowej, musimy podjąć uchwałę dotyczącą właśnie uchwalenia planu miejscowego Nowy Targ 12. Ta argumentacja najwyraźniej nie przekonała radnego PiS i Janusz Kawka publicznie się założył z Rajskim. Stawką jest 3-litrowy bourbon. Kawka koniak skłonny jest zakupić. Tymczasem Rada Miasta Nowy Targ przegłosowała Kawkę i zdecydowała, że miasto Nowy Targ ma przystąpić do opracowania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Nowy Targ 12, tak jak sugerował radny Andrzej Rajski. Zakład stoi i wszyscy czekają na efekt. Argumentów za odrzuceniem inwestycji z punktu widzenia czysto ludzkiego jest mnóstwo. Ważne są i te, które optują za otwarciem w tym miejscu nowego targu na Zakopiankę. Jest też i pozytywny przykład funkcjonowania stacji benzynowej w środku osiedla. Stacja Orlen, usytuowana w samym sercu blokowiska przy Podtatrzańskiej i Sikorskiego, Wojska Polskiego, Witosa i Szaflarskiej, też oprotestowana była ze wszech miar. Teraz, jeśli inwestor Statoil doprowadzi sprawę do końca, identyczna stacja benzynowa może powstać przy Zakopiance, tworząc w tym miejscu kolejny wjazd i wyjazd do miasta, otwierając tym samym Nowy Targ na mobilnych turystów.
Sprawa niepokoi mieszkańców bloków przy ulicy Wojska Polskiego. Obawiają się, że ruch na stacji i normalne jej funkcjonowanie zburzy dotychczasową ich sielankę, a uruchomienie kolejnego węzła komunikacyjnego odnawiającego funkcję tzw. Starej Zakopianki zagrozi bezpieczeństwu dzieci i przede wszystkim zlikwiduje miejsce spacerowe, bo w związku z wyłączeniem Starej Zakopianki z ruchu teraz przy drodze funkcjonują puby, a samą drogę adoptowano i sprowadzono do roli promenady pieszej. Mójserwis.blogspot.com.